Jarosław Kaczyński ogłosił, że przekaże 13. emeryturę na cele charytatywne. Gazeta Wyborcza zrobiła rozeznanie wśród posłów partii rządzącej. Jedynie dwójka parlamentarzystów emerytów zadeklarowało przeznaczenie trzynastki na cel dobroczynny. Jarosław Kaczyński jako pierwszy obwieścił, że rząd PiS przygotuje się do wypłat tzw. Trzynastych emerytur. Miliony polskich emerytów i rencistów otrzymają do maja równowartość minimalnego świadczenia, 1100 zł brutto emerytury i renty lub 875 zł renty przy częściowej niezdolności do pracy. Wiemy, na co Jarosław Kaczyński przeznaczy swoją 13. emeryturę. Szczytny cel, czy gest pod publiczkę? Media trafnie dostrzegły, że z 13. emerytur skorzystają też parlamentarzyści. Choć środków im nie brakuje, Gazeta Wyborcza pokusiła się o zapytanie posłów emerytów o cel, na który przekażą swoje dodatkowe świadczenie. Dziennik zrobił rozeznanie wśród posłów w poniedziałkowym wydaniu. Wyborcza zaapelowała, by posłowie przekazali swoje emerytalne trzynastki na cele charytatywne. Odzew na tę inicjatywę okazał się znikomy. Czytamy, że na 41 posłów emerytów zapytanych przez dziennik, deklaracje złożyły tylko dwie osoby. Co ciekawe, wśród nich znalazł prezesa PiS Jarosław Kaczyński we własnej osobie. O celu, na który trafi dodatkowa emerytura Kaczyńskiego, poinformował Wyborczą Radosław Fogiel, dyrektor biura poselskiego prezesa PiS. Czytamy, że krajowe minimum, przyznane w praktyce przez Kaczyńskiego samemu sobie, ma trafić na cel dobroczynny. Dziennik pisze, że środki trafią prawdopodobnie na organizację zajmującą się prawami i ochroną zwierząt. Deklaracja szefa biura poselskiego Jarosława Kaczyńskiego może zadziwiać i imponować zarazem. Nie od dziś wiadomo, że prezes PiS wspiera ochronę zwierząt. Słynny atlas zwierząt, który niegdyś ostentacyjnie czytał w Sejmie, stał się przedmiotem intensywnej licytacji. Datki z tego tytułu trafiły do lokalnego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami. Drugim z posłów PiS, który odpowiedział na apel dziennika, jest była posłanka PO, Iwona Śledzińska-Katarasińska.
Dziennik poinformował, że ma przekazać swoją trzynastkę na debatę o kulturze.